Szady Buk. Czyta Dominika Cieniawa.
W sobotę będzie zabawa. Węsiora z Chopowa najął muzykantów. Taką radosną wieść przekazywano sobie w Somoninie, w Chopowie i okolicznych wsiach. Wiesiek Węsiora posiadał spory kawał ziemi i trzeba powiedzieć, że miał rękę do gospodarki. To też powodziło mu się coraz lepiej. Nikt więc nie miał skrupułów, żeby zabawić się na jego koszt. Miewał czasem szalone pomysły, dlatego mówiono o nim, że jest trochę postrzelony. Nikogo więc nie dziwiło, że potańcówka ma być w lesie. W niedzielę o wyznaczonej porze na polanie przy drodze z Somonina do Chopowa zgromadził się spory tłum. W większości były to małżeństwa, ale nie brakowało też młodzieży. Na podwyższeniu przy kilku młodych bukach usadowiła się orkiestra. Nieco z boku był szynk, głównie z piwem, a przy nim kilka stołów i ław. Tam ludzi było najwięcej i dawno już brakowało wolnych miejsc. Siedzący ochoczo pociągali z kufli. Obok tłum kręcił się trochę niecierpliwy i ciągle gęstniał. Wreszcie przed orkiestrę wyszedł Wiesiek i dał ręką znak, żeby wszyscy umilkli, bo chce coś powiedzieć. Gdy gwar nieco przycichł, rzekł: Dziękuję wszystkim, że tu przybyli. Mamy z żoną ważną sposobność do świętowania. Powiem tylko, że dzięki mojej wspaniałej białce i dzieciom ominęło nas wielkie nieszczęście. Dziękuję im za to serdecznie i zarazem przepraszam, bo to była moja wina. A teraz nie będę was zanudzał gadaniem. Weselcie się i tańczcie. Życzę udanej zabawy. Wiesiek skończył i orkiestra zaczęła grać. Ludzie tylko na to czekali. Od razu dziesiątki par ruszyły do tańca. Z przemówienia Wieśka niewiele zrozumieli. Nikt za bardzo nie wiedział, o co tak naprawdę chodzi. Nikt, oprócz rodziny Wieśka i dwóch osób, z których na zabawie był tylko ksiądz proboszcz. A pleban siedział sobie z boku, przy specjalnym stoliku, spoglądał na rozbawione towarzystwo i powtarzał półgłosem: Jak ty, Boże, potrafisz zło na dobro obrócić. Przypomniał też sobie całą tę tajemniczą historię, którą znał z wyznań Wieśka. Zaczęło się na pewnym weselu. Wiesiek dobrze bawił się ze swoją białką Ewką, ale koło północy, północy rozbolała ją głowa i dokuczał żołądek, więc gospodarze zaproponowali, by położyła się w izbie. Tak też zrobiła i szybko zasnęła, a Wiesiek wrócił na salę. Naprzeciwko niego, dwa stoły dalej, siedziała pewna kobieta.
Nie znał jej i opowiadał księdzu proboszczowi. Pomyślałem, że pewnie jest z rodziny pana młodego i tak też było. Siedziała tam wtedy i od czasu do czasu spoglądała w moją stronę. Niekiedy proszono ją do tańca, a gdy wracała na miejsce, znowu na mnie patrzała. Czasem ktoś się do niej przysiadł, by pogawędzić. Nawet wtedy ukradkiem rzucała na mnie spojrzenia, a w jej czarnych oczach coś się do mnie tak śmiało, że aż ściskało mnie w dołku. Myślałem, co za bezczelna baba, żeby tak mistrzyć się do chłopa? Tego nie było w zwyczaju na Kaszubach, a swoją drogą babka niczego sobie. Wieśka ogarniał gniew. Złościł się na nią, że zachowuje się nieprzyzwoicie, ale chyba jeszcze bardziej zły był o to, że jest taka ładna i że bardzo mu się podoba. Czuł, jak coś przejmuje nad nim władzę i choć było to bardzo przyjemne, wiedział, że tak nie powinno być. Bronił się instynktownie, a gniew był głównym środkiem tej obrony. Zły był także na samego siebie. Zachowywał się jak sztubak. Przez ponad dwadzieścia lat małżeństwa zdążył już zapomnieć o takich sprawach. Proboszcz później pytał, czy Wiesiek nie czuł, że to pokusa, że trzeba ją odepchnąć, a Wiesiek odpowiadał, że przychodziły do niego takie myśli. Mówiłem do siebie: Wiesiek, co z tobą? Nie wygłupiaj się, idź stąd, nie patrz tam. Ale dalej siedziałem i gapiłem się na nią, na jej długie włosy, kolorową sukienkę i kształtną kibić. W końcu rozsądek wziął górę. Wstałem i poszedłem zatańcować z, ze szwagierką. Tańczyłem z nią tak długo, aż szwagier zaczął się czepiać. To poszedłem do drugiej szwagierki. Po kilku tańcach orkiestra zawołała odbijany. I niech ksiądz sobie wyobrazi, trafiłem na nią. Aż mnie zamurowało, a ona się do mnie uśmiecha, tak słodko i wierci tymi oczami aż na samo dno duszy. Zaczęła jakąś gadkę, coś tam mówiła, ale nie mogłem słowa wydusić. Była taka miła, grzeczna, mądra. Z tego, co do mnie dotarło, zapamiętałem, że od dwóch lat była wdową. Przedtem mieli z mężem gospodarstwo, które potem próbowała sama prowadzić, ale w końcu musiała je sprzedać i niedawno przeprowadziła się do Somonina. Gdy orkiestra przestała grać, szybko podziękowałem i uciekłem. A powiedziałeś jej, że masz żonę i dzieci? Spytał proboszcz. A jakże? Jakoś wydukałem, że jestem tu z żoną i czworgiem dzieci, ale ona wcale się tym nie przejęła. Nawet się uśmiechała i powiedziała, że sama ma tylko dwoje.
Uciekłem potem do Ewki i wróciłem dopiero, kiedy poczuła się lepiej. W czym zatem problem? Spytał proboszcz. Widywałem ją w kościele, w każdą niedzielę. Siadała po drugiej stronie, z przodu. Mogłem na nią patrzeć. Po coś to robił? Nie wiem, jakoś tak samo. Nie mogłem od niej oczu oderwać. No dobrze, samo patrzenie to jeszcze nie grzech, chyba że miałeś myśli. Nie, broń Boże, nic z tych rzeczy. No więc co było dalej? Kiedyś jechałem do Somonina i spotkałem ją na drodze. Była z dziećmi na spacerze. Mały skaleczył się w nóżkę. Co ja miałem robić? Musiałem ich podwieźć do domu. Rozmawialiśmy po drodze, a ona na miejscu zaprosiła mnie do siebie i ugościła. No i co? Kiedy indziej spotkaliśmy się na targu, potem w lesie i tak dalej. Zawsze jakoś tak składało się samo, aż w końcu zaczęliśmy się umawiać. To było silniejsze ode mnie, takie, takie no przyjemne. A żona? No nie wiem, chyba już jej nie kocham, tak sądzę. Pokochałem ją, Elżbietę. A dom, dzieci? Elżbieta jest młodsza, ładniejsza. Ewka już nie dba o siebie tak. Zapracowana ciągle jest, zajęta domem albo gospodarstwem. Chyba już nic do niej nie czuję. Pamiętasz, co jej ślubowałeś? Miłość. Że jej nie opuścisz aż do śmierci. Pamiętam, ale ta miłość mi już przeszła. Nie, nie przeszła. Ty ją odepchnąłeś, wybrałeś zauroczenie. Tak zdecydowałeś. To przyszło samo. Nic nie dzieje się samo. Miłość to sprawa twojej woli, podejmowanych decyzji, a nie uczuć. Nie wiem. Kocham Elżbietę. Musisz sam zdecydować, uczucie do Elżbiety czy sakramentalna miłość do Ewy. Pamiętaj jednak, że odrzucenie prawdziwej miłości to odrzucenie Boga. Ja przecież wierzę w Boga. Dla ciebie nie ma innej drogi do Boga niż miłość do żony. Przemyśl to sobie dobrze i idź z Bogiem. Nie mamy już więcej o czym rozmawiać. Tak skończyła się rozmowa Wieśka z proboszczem. Tymczasem zaczęła Ewa coś podejrzewać. Pytała, ale mąż ciągle się wykręcał. Wreszcie, kiedyś przypadkiem, spotkała ich w lesie. Była, yy, to, było to wtedy, gdy Wiesiek pojechał po drewno. Wcześniej umówił się tam z Elżbietą. Długo nie wracał, więc Ewka, zabierając ze sobą kanapki i kawę, wyszła mu naprzeciw. Nie spotkała jednak męża po drodze. Zobaczyła go dopiero w lesie z Elżbietą. Siedzieli pod drzewem i słodko szczebiotali. Zdruzgotana, nie wiedząc jak i kiedy, sama wróciła do domu.
Potem płakała cały wieczór, ale mężowi nic nie dała poznać. Za to zaczęła się gorąco modlić. Była to kobieta prosta i zarazem mądra. Od razu zrozumiała, o co, tym, o co w tym wszystkim chodzi. Nie tłumacząc wiele, do modlitwy wciągnęła też dzieci. Czasami, gdy Wiesiek długo nie, nie wracał, wychodzili na drogę do, do, do lasu, na miejsce, gdzie widziała ich razem, klękali i się modlili. Zdarzyło się kiedyś, że z dala dostrzegł ich tam Wiesiek. Przystanął zdziwiony, już chciał do nich podbiec, ale się powstrzymał. Zakradł się cicho i słuchał schowany za krzakami, co oni tam mówią. Dobiegł go drżący szept żony. Prosimy Cię, Chryste, żeby się opamiętał, żeby na nowo rozgorzał w nim ogień Twojej miłości, żeby nas pokochał i wybaczył wszystkie niedoskonałości. Wiesiek słuchał tych słów, a łzy zaczęły spływać mu po policzkach. Było, było tak, jakby mu kto łuski z oczu zdjął. Teraz dopiero dotarło do niego, co mówił proboszcz. Opuścił swoją kryjówkę, podszedł do klęczącej w półkolu rodziny, ukląkł obok, objął ich swoimi ramionami i przyłączył się do modlitwy. I przebacz mi, że tak okrutnie postąpiłem wobec tych, co kochają mnie szczerze. W tym właśnie miejscu następnego dnia Wiesiek własnoręcznie zasadził sześć młodych buków. Umieścił je w półkolu, tak jak poprzedniego dnia klęczeli całą rodziną na modlitwie. Potem poszedł drugi raz do spowiedzi, ksiądz udzielił mu rozgrzeszenia. Z tej to uciechy Wiesiek kazał urządzić wielką zabawę. Potem robił tak każdego roku. Młode buki szybko rosły, a że były zasadzone blisko siebie, z czasem zrosły się pniami i stały się jak jeden wielki, rozłożysty, silny buk. W okolicy przyjęło się nazywać go Szadym Bukiem, a zwyczaj urządzania zabaw w tym miejscu przetrwał bardzo długo.